Witam Was w drugiej części odcinka na temat kamperów z O L X-a. Przeglądam, żeby przypomnieć tym, co może nie oglądali pierwszej części, przeglądam O L X-a w poszukiwaniu jakichś ciekawych kamperów, takich retro kamperów na Fiacie Ducato pierwszej generacji, na Transicie, na jakichś takich innych ciekawych pojazdach. Także zapraszam do oglądania drugiej części. Zobaczcie, co tutaj dla Was przygotowałem. No i co? Oglądajcie. Więc w ogóle takie auto odpada. Kaczuszka. Bardzo fajne, ale widzę, że tutaj jest jakaś super baza, więc podejrzewam, że tam w środku nic nie ma. Może być bardzo mocno zniszczona. Kolejny taki Hymer, ale na Mercedesie, z silnikiem Mercedesa. Może być ciekawie. Zobaczmy sobie, co my tu jeszcze mamy. Widzę, że coś te... Ogólnie jest osiem stron takich kamperów, ale wszystkiego nie jesteśmy w stanie w tym odcinku przejrzeć. Chcę Wam tylko jakby szybko coś ciekawego pokazać, ale powiem Wam, że jestem taki troszkę... To może być ciekawe. Zresztą też mam go dodanego do, do tutaj do obserwowanych. Co my tu jeszcze możemy? To już było Łosice. Dobrze, zobaczmy jeszcze tego. Spójrzmy sobie szybko na tą kaczuszkę. No, T jeden, tak? Bardzo fajne auto. Widać, widać, no, Mercedes przede wszystkim. Fajny samochód. Zabudowa, zabudowa taka dosyć duża, więc to jest ogromne auto. Mm, kołpaczek od sto dwudziestki trójki. Na dachu mamy jakąś skrzynkę. Tutaj jakaś samodziełka, można postawić rower lub jakiś skuter. Zabudowa duża i dziwna. Tu widzę coś takiego dziwnego, niepokojącego. Kiepsko widać, ale tu jest jakiś taki brudek. Nie wiem, co to może być. Czy to jest jakiś kabinka. No tak, klasycznie z tyłu litera U. Stolik składany w dół. To wszystko pewnie rozkładamy i tu mamy jedno z łóżek. Szafeczki. Szafeczki już odmalowane, więc nie można powiedzieć, że to jest zabudowa oryginalna. Tutaj coś dziwnego się dzieje, nie, nie niepokojącego. Ta silnik, no to silnik, dobra. No i koniec. Superbaza. No może superbaza jest, dobrze ktoś napisał, że to jest superbaza. dwadzieścia jeden dziewięćset. Hmm, powiedzmy, że to jest Całkiem kamper leciwy, ale daje radę, nie ma co się rozpisywać, zainteresowany, więc no, no tak, okej. Czyli nic konkretnego tutaj pan nam nie mówi. Podejrzewam, że silnik całkiem dobrze się spisuje, będzie się spisywał, więc, więc tutaj bym jakoś mocno, mocno się silnikiem nie przejmował. Do tych silników nadal pełno części jest, pewnie jeszcze długo będą, także tutaj nie jest jakiś duży problem. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Hymermobil, dwadzieścia osiem tysięcy, cena fajna. Litera U, stolik składany w dół, łóżeczko tutaj jedno, okno brudne. No i oczywiście, tak, niestety to jest ewidentnie dwuosobówka. Łazieneczka malutka, taka chyba półoryginalna, jakaś tutaj taka fajna zabudowa. Słuchajcie, takie coś wygląda całkiem nieźle, te zdjęcia są kiepskie, więc, więc, więc tutaj niewiele, niewiele nam to one mówią. osiemdziesiąty pierwszy rok, no dosyć leciwe auto, ewidentnie. Automat, no to fajne, tylko to jest automat, który ma trzy biegi, więc on ani nie ciągnie, ani nie idzie, po prostu się toczy, jak się wytoczy, to, to już się rozpędzi i jakoś tam jedzie. Po zimie zawsze zapala, mało przejechano od pierwszego właściciela z Niemiec. No spoko, fajnie, że po zimie zawsze odpala. W takim razie spoko, nic nie trzeba przy nim przez zimę robić, po prostu po zimie wsiadać i jechać. Nie lubię takich opisów, nic nie wnoszą do takiego, do takiego czegoś. Te zdjęcia są na tyle kiepskie, że niewiele widać, ale auto ogólnie jako auto kamperowe fajne, kempingowe fajne, przede wszystkim ładne. To wygląda całkiem ładnie, aczkolwiek jest małe i mało tutaj miejsca. U nas jest dużo moim zdaniem więcej. To jest najmniejsza chyba zabudowa, albo ta taka zaraz, zaraz po, po takiej najmniejszej. Nie, to jest ta najmniejsza, dobra. Mamy hak, mamy jakąś skrzynkę, fajnie, bo można tam coś wrzucić. Ciekawe, czy ona nie przecieka. Światła wysoko, rowery, pewnie jakiś bagażniczek można tutaj postawić, pewnie utrudnione będzie zdejmowanie ich. Śmiesznie, że to jest tak wysoko. Zabudowa widzę w miarę oryginalna, wymieniony był blacik, no to widać, tutaj coś też robione, kaseta jest zintegrowana, brodzik i tak naprawdę wszystko. No, fajny panel sterowania, ciekawy. Kamper z Niemiec na Peugeocie. No spoko, dwadzieścia dwa dziewięćset. Moim zdaniem całkiem fajna cena, tylko no tutaj wiadomo trzeba będzie doliczyć akcyzę i całą resztę opłat, no bo jest to tutaj zaznaczone. dziewięćdziesiąty trzeci rok, jeden dziewięć, no jeden dziewięć pewnie jest turbo diesel, dlatego ma siedemdziesiąt pięć koni, aczkolwiek chyba ktoś tutaj coś źle wpisał, bo one bez turbo diesla mają pięćdziesiąt albo pięćdziesiąt pięć, jakoś tak. To całkiem nieźle wygląda, chyba jakiś import ze Szwajcarii.
Coś tu też ktoś malował, jakaś tutaj, o, tu widać, że coś było łatane, może się tam pękł laminat. Dziwna zabudowa, nie widziałem takiej. Też bardzo długa, bardzo duża. To już tak też czasami na kempingach pytają, a ile ma kamper? O, panie, siedem metrów. Ewidentnie tu będzie siedem metrów, nasz ma chyba koło tam sześciu. A tu widzę, że duży, duży zwis jest. Dwie butle z gazem, fajnie, i to te starsze. Jakieś pokrowce, wchodzimy do środka, łazienka całkiem wygląda na całkiem ładną. Też fajnie toaleta z, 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 zintegrowana. Łóżeczko w tylnej części, litera U, ale też mamy miejsca do siedzenia, więc tutaj może jechać więcej osób na pewno. Frędzelki, gaśnica. No tak wygląda całkiem nieźle, aczkolwiek nie lubię takich jakichś tapet, kamyczków i malowań. dwadzieścia trzy dziewięćset. Przepraszam, też jest na pewno do opłat, bo dwadzieścia trzy dziewięćset i widać, że jest na szwajcarskich chyba blachach. Widzę, że już mamy dosyć długo, bo mamy trzydzieści minut. Tutaj to tutaj nawet nie wchodzimy. Widzę, że to jakiś handlarz. Oczywiście nie skreślam wszystkich handlarzy, to widzę długo stało, więc nawet nie podchodzimy do tematu. Nawet bym czegoś takiego po prostu nie oglądał. Jeśli chodzi o te campervany, to zrobimy sobie osobny odcinek. O, widzę tu fajne jakieś L M C. Zobaczymy sobie, jak wygląda inne L M C. Bardzo podobne widzę to L M C. O, już nie ma tego L M C. A, okej, dobra. W takim razie podejrzewam, że to L M C... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Cofnę się. Przepraszam, że tak latam po tym ekranie, ale chciałem jeszcze coś zobaczyć. Jeśli chodzi o tamten samochód. Czekajcie, on był gdzieś tu na końcu, tak? Na końcu był. Dobra, zbliżamy się moim zdaniem ku delikatnemu końcowi. Kurczę, ciekawe. Nie wiem, czy to nie jest auto, które kupił, które kupił Bikerator, tak? Tak mi się wydaje. Zaraz, zaraz, zaraz sobie go tak tutaj jeszcze obejrzę, zobaczę film. Jeśli będzie mi się wydawało, że to jest ten samochód, który ma on, to wrzucę Wam do niego film, bo on opisuje to auto swoje. Moim zdaniem to jest właśnie to jego auto, zwłaszcza że nie da się kliknąć, a on niedawno to auto swoje zakupił. O, to wygląda ładne. Tu ktoś chce się zamienić. O, to ciekawe, można się zamienić. Tego nie, bo mi się nie podoba. Żuk to nie kamper. Ciekawe, kto, czemu to się zakwalifikowało jako kamper. Tu widać, że chwilę może to stało, ale możemy to obejrzeć. dwadzieścia pięć tysięcy. Już zbliżamy się do, takiej, do takich wyższych kwot.
Tego też nie będziemy oglądać, bo to jest mniej więcej to samo, co poprzednie. To nam już, to już widzieliśmy. Samochody strażackie. Ciekawe, dlaczego się też wyświetlają. Sprawdźmy sobie jeszcze tego. O, sprawdźmy sobie tego. Wygląda całkiem zacnie. No właśnie ten przedział cenowy jeszcze byśmy sobie taki wyższy. Zaraz sobie ustawimy to na odwrót. To będzie długi film, kurczę. Nie wiem, czy wszyscy wytrzymają moją głupią gadaninę. Dobrze, odpalmy sobie to autko. jeden dziewięć diesel, więc to jest, więc to jest auto, które jest wolne. Tu widzę coś nieładnego. Widać, że tutaj jest troszeczkę coś pogniecione, a tutaj już zaczyna się, zaczyna się robić niefajnie. Ciekawe, co będzie w środku. Tu coś dziwnego też widzę, jakąś plamę, no tu jakieś wgniotki, to wiadomo, to nie są nowe auta. Jeśli chodzi o wnętrze, wnętrze schludne, też oryginalne. Ohoho, można sobie wystawić leżaczki. Fajnie, nie ma markizy. Moim zdaniem to jest, jeśli chodzi o takie auto, kiepska opcja, że nie ma markizy. Markiza jest bardzo potrzebna, ale no nie wszyscy chcą mieć. Łazienka. <laughs> Ciężko mi tu coś zobaczyć. No, widać tutaj już po alkowie, że ona, że ona cierpi i nie wygląda to dobrze. Kuchnia ładna, czysta. Kabinka. Kabinka też schludna. Tu ktoś coś robił, bo to nie jest oryginalny ten plastik, który tak jak my mamy. Więc tutaj może wygłuszona była kabina, czyli to, co chcemy zrobić też i my, czyli wygłuszyć tą kabinę, troszeczkę ją gdzieś tam jakimiś dywanami oblec. Foteliki wyglądają na oryginalne. Koniec zdjęć. No ale ta alkowa ewidentnie przecieka, więc moim zdaniem ono odpada. Tutaj jakaś Holandia, import Holandia, ale zarejestrowany w Polsce. No to już fajnie, dlatego że, że już odpadają nam koszty. Markiza prawdopodobnie workowa, więc ona jest tutaj na, na takiej szynie. Tak, ewidentnie markiza workowa, no ale ją mamy, więc już jest dobrze. Kamper dosyć brudny, więc podejrzewam, że trochę stoi. Ciekawe więc, jak tutaj, tutaj te narożniki, zaokrąglenia, zaoblenia w tym samochodzie i jak tam woda. Ale wygląda, wygląda całkiem nieźle, oprócz tego, że jest dosyć brudny, trzeba byłoby go umyć. Wymienione fotele, no to akurat standard, bo te fotele podejrzewam, podejrzewam te oryginalne to jest tragedia. Środek, gumoleum, takie jak mamy też i my. Dach, tu widać jakieś plamy, więc to już nie jest ciekawie. O, widać, ewidentnie. Niestety mamy jakiś przeciek w dachu. Ja już nie będę tutaj czytał tych opisów, bo naprawdę będziemy mieli ekstremalnie długi film. Tutaj mamy zarejestrowane auto.
Tutaj jest troszeczkę, wydaje mi się, to jakieś przygniecione, tu coś uszczelniane, ale mogę się mylić. Auto poliftowe, tak jak już możecie to zobaczyć. Markiza taka, no powiedzmy półautomatyczna, czyli na korbę, tak jak nasza. Coś pogniecione. Coś pogniecione, ale bym tego samochodu na razie nie skreślał. Tutaj ewidentnie ktoś coś tutaj czymś rąbał. Tutaj też jest pogniecione, tutaj też coś jest dziwnego. Z tej strony tak samo dziwne to jest bardzo, nie wiem, nie widziałem czegoś takiego. Platforma, platforma fajna, ciekawe czy ona się wsuwa do środka, ale raczej nie, raczej jest na stałe. No ale fajnie, bo można postawić sobie rowerki, łatwo się je ściąga, ewentualnie można to zamienić pewnie na jakąś szynę dla skutera. Dla mnie rozwiązanie fajne by było. Tutaj mamy drzwiczki rewizyjne do kasety, super, drzwiczki rewizyjne, tak jak w każdym innym do gazu. Tutaj nie wiem, co może być, może jakiś schoweczek, też fajna opcja, okienka. Dosyć ta zabudowa jest mocno jakaś taka pokiereszowana, pognieciona. Dziwne. Dach. Dach wygląda całkiem nieźle, no ale trzeba byłoby na, się, na pewno się przyjrzeć temu samochodowi. Tu też widzicie, pełno jest jakichś takich, nie wiem, czy, mam nadzieję, że to będziecie widzieć, pełno jakichś takich kropek. Dziwna opcja. Jak w środku? Czy mamy jakieś zdjęcia z wnętrza? A, dobra, było coś w takim razie odtwarzane, coś było robione. Mm. Bo tutaj macie, zobaczcie, tutaj nie ma tych plastików. Może być tak, że wszystkie te poszycia były wymienione, albo część tych poszyć, na pewno, na pewno był dach wymieniony, albo jest zaraz po umyciu, bo się świeci jak nie powiem co, a tutaj te plasticzki widać oryginalne. Mogło być tak, że te plastiki gdzieś tam od wiatru odpadały, ktoś to cały czas tam gdzieś jakimiś śrubkami przykręcał, przykręcał i, i, i w końcu dlatego było tyle tych dziurek. No nie ma już tych napisów, nie ma tych tutaj, nie ma tych, tych, tych pasków, więc ewidentnie gdzieś tam coś była ta, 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 to, to, to zewnętrzne poszycie odnawiane. Zdjęć wnętrza za dużo nie ma. dwadzieścia pięć dziewięćset. No zastanowiłbym się nad, nad tym autem. Trzeba byłoby je przewąchać i tutaj pooglądać sobie te, te narożniki. Dobra, i tutaj mamy też jakieś fajne auto. Jest markiza, to co lubię. Fajny tył, bo taki dosyć prosty i nie wiem, czy nie jest ten tył tak zwany laminatowy. Może tak być. Duży, ładny, długi. To wszystko widzę ładnie w oryginale, to mi się podoba. Takie autko mi się podoba. Duże okno, też fajna opcja, bo jest dużo jaśniej w takim samochodzie.
Dwa miejsca tutaj, sofa do siedzenia, tutaj. No, widzę, że tak, że oryginał. O, fajnie, tam ma sypialnię. Bardzo fajna opcja. Ten samochód nie ma takiej chyba do końca alkowy. Nie, ma alkowę, tylko bardzo, bardzo płytką tą alkowę ma. Ale fajny jest, ten mi się podoba. Tu są pociągnięte jakieś kabelki. Sufit nie wygląda na jakiś zjedzony. No i koniec zdjęć. Ale fajnie, lodóweczka wymieniona, widać, że jest zwykła domowa taka lodówka tu włożona, przynajmniej ja to tak um, widzę. Niestety nie wiem, jak wygląda łazienka, na pewno wiemy, jak wygląda, że ma sypialnię. Tu podejrzewam, że jakieś fajne przesuwane drzwiczki są. E, to jest fajne, to mi się podoba, to auto mi się podoba. jeden dziewięć turbo diesel. Hm. No, y, powiem szczerze, że na ten gabaryt, y, a to auto jest dosyć duże, to ten jeden dziewięć turbo diesel to szału nie będzie, ale to jest oferta, którą ja bym osobiście obejrzał. Tak, to bym, to bym pojechał obejrzeć. Tu przeczytamy. Sprzedam kampera, jeden dziewięć turbo diesel kamper w zabudowie marki Challenger, to spoko, zarejestrowany, ubezpieczony z przeglądem, sześcioosobowy, toaleta, prysznic, boiler na ciepłą wodę, zadbany. Tak, mogę tutaj się zgodzić, że to auto jest zadbane. Ja sobie je wrzucam do, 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 do obserwowanych, wyślę to później neodymowemu Mario, żeby sobie to takie coś ewentualnie obejrzał. On jest na etapie poszukiwania takiego samochodu, więc chciałbym mu ewentualnie pomóc z takim autem. Dobra, zróbmy sobie teraz, zróbmy sobie teraz na szybko jeszcze na odwrót, zróbmy od najdroższych, zobaczymy sobie od najdroższych. Strasznie długi odcinek będzie, bardzo Was przepraszam, podejrzewam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób do końca nie obejrzy. No to takich aut to nawet nie oglądamy, bo wiem, że to jest jakiś scam albo jakaś lipa. trzydzieści pięć. Powiem Wam, że nie wchodzę, bo te auta moim zdaniem około czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu, siedemdziesięciu tysięcy kosztują, więc dla mnie taka kwota jest raczej nierealna. Powiem Wam, że wcale nie ma tu dużo jakichś. O, tu mamy takiego Delphysa, Delphisa, ciężko się to wymawia, nigdy nie pamiętam. O, tu jak ładnie zrobiony na, no, na nowy, nowy look, Peugeot czterysta sześć bodajże. Nie wchodzimy w takie wynalazki, wydumki. Szybko, szybko, szybko znajdźmy jeszcze. O, jaki ładny. Bardzo ładny, ale bałbym się takiego auta ze względu na na dostępność części, a najważniejsza dostępność części to na pewno te szyby. Jak tam poleci taka szyba, to już koniec, podejrzewam, że tylko pleksa nas ratuje. To bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie. trzydzieści dwa tysiące dziewięćset, dobra, przejrzyjmy szybciutko tego, trzydzieści cztery dziewięćset, czyli już taki limit, który sobie ustawiliśmy, gdzieś tu jakieś zadrapania, przygniecenia zabudowy. Wygląda nieźle, a chyba wiem, co to za auto jest. On ma tutaj kominek od pieca gazowego, takiego, o, kafelki, uuu, kafelki w kibelku. To jest takie mm, mocno stuningowane, doinwestowane. Można powiedzieć, że ktoś to doinwestował. Tu ewidentnie jakaś elektryka, więc pewnie jakiś na dachu elektrownia. Tutaj ten piecyk gazowy, nad którym też myślałem, że ewentualnie bym go u siebie tutaj w samochodzie zastosował, bo tutaj się leje cały czas, bo to jest taki piecyk gazowy przepływowy. Tu się po prostu leje cały czas woda i ciepła, więc mamy do niej cały czas dostęp, ona się nie kończy, pompy, nie pompy, wszystko tutaj ładnie jest. No taki doinwestowany ewidentnie, touchscreen panel, M P P T, jakiś fajny na pewno jest um, regulator, Trigas Alarm, no tak, ja też go mam, ten Trigas Alarm kosztuje chyba około czterystu pięćdziesięciu czy pięciuset złotych, także to jest dobre niemieckie. Nowa lodóweczka, duży panel, duży akumulator, wlew gazu tutaj widzę, o, czyli gdzieś pewnie jest gaz, jakiś zbiornik z gazem pod spodem. No i powiem Wam szczerze, że takim czymś bym się zainteresował, śmiało. Co my tutaj mamy? Tu mamy tego Transita, jeszcze tak kliknąłem Transita, Mobilvetta, nie znam tej, tych, tych zabudów. O, wygląda całkiem, nie, nie wygląda całkiem. O, widzicie, też piecyk wstawiony, tu lodóweczka, to jest akurat oryginał, jaki kran. Mhm. No taki odświeżony, nie wiem, czy to były jakieś kafelki, P W M od razu do śmietnika, ten regulator się do niczego nie nadaje, a na pewno jest nie, nie, nieefektywny i niebezpieczny, fajne siedzenia, no może być całkiem, całkiem, całkiem. Dobra, tamten się nie włączył, prawdopodobnie już jest niedostępny, aczkolwiek czekajcie, klikniemy tu, może się otworzy. Czy takie auto można kupić za trzydzieści dwa dziewięćset? Nie sądzę.
Aczkolwiek możemy to zobaczyć, ale to też nie jest do końca taki retro camper, jak ja chciałbym dzisiaj tutaj pokazać. Coś tu się nie ładują mi te rzeczy. Internecik troszkę chyba padł. Takiego jeszcze sobie Bürstnera zobaczymy. I myślę, że tak, już dzisiaj, dzisiaj więcej nie będziemy tutaj tych samochodów, bo to tak moglibyśmy siedzieć godzinami. O, to jest zabytek za trzydzieści jeden tysięcy, który właśnie oglądał neodymowy Mario. Ten samochód za te trzydzieści jeden tysięcy niestety nie powinien tyle kosztować. Dobra, co my tu mamy? Na pewno jest nieprzerejestrowany. Listwy, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj wszystko, wszystko wygląda na czyste. Same auto, sa, sa, samo auto jest dosyć czyste, dosyć, bardzo czyste. Tu widzę, że nic się za bardzo nie dzieje, aczkolwiek chyba nie ma klina, ale tu wygląda ładnie. No tutaj powiem Wam, że, że to auto, stopień automatyczny albo mechaniczny, jakaś bakista. Tu na górze mamy fajną rzecz, czyli skrzynkę, tak jak u nas, możemy sobie coś tam wrzucić. Fajna opcja. Czekajcie, czy ja... A, tutaj, no tak, tutaj tych zdjęć nie mogę powiększać na tym otomoto za bardzo. Widzę, że coś mi internecik kuleje. Bagażnik na rowery, drabinka na górę. Spoko. Widać, że auto takie dosyć zwarte w kupie. Grzeje tą farelką, ale nie jest tu i tak za ciepło. O, coś mi widzę, ten internecik przykulał. Yy, powiem Wam, że to auto wygląda spoko. Niestety nie ma... Nie, są jeszcze zdjęcia, ale ja już coś nie mogę ich powłączać. No, tu widać cztery zdjęcia na krzyż. Nie, dziewiętnaście niby zdjęć. Ja widzę tylko cztery. Yy, ale czy to auto, tak jak powiedziałem, można kupić za te pieniądze? Nie sądzę, bo to jest nowa buda. Yy, kurczę, no coś mi się nie ładuje, to niedobrze, no niedobrze, nie mogę Wam pokazać. Yy, mieliśmy pokazywać retro kampery, a czy właściwie miałem pokazywać retro kampery, więc wolę te, te retro kamperki tutaj Wam pokazać. O, tu nam się coś pokazuje. Yy, tutaj wygląda to ładnie. Na pewno co warto sprawdzić, to właśnie tutaj te listwy. Yy, czy tam nie ma jakichś, jakichś skostnień tego, tej, tego, tej, tej, tej gumy. Nie, no nie pokażę Wam tego do końca. Dobra, ja myślę, że to wyłączymy.
I teraz tak, generalnie no coś wam, coś wam pokazałem, ja myślę, że moglibyśmy jeszcze tak gadać godzinami na ten temat. Planuję zrobić takiego, takiego live'a, może mi to wyjdzie, na razie nie mogę sobie tutaj poustawiać odpowiednio komputera, żebyście wy widzieli mój, mój monitor tak jak teraz widzieliście. Nie mogę tego odpowiednio ustawić. Jak uda mi się to poustawiać, to gdybyście byli chętni, to możemy sobie na live'ie porozkminiać takie samochody. Ja bardzo chętnie poodpowiadam na jakieś pytania. Jeśli jesteście przed zakupem takiego, takiego samochodu, chcecie takie auto albo chcecie się dowiedzieć, na co zwracać uwagę, ja bardzo chętnie Wam poopowiadam. Gdybyście chcieli takiego live'a, to piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że obejrzycie albo obejrzeliście ten <laughs> film do końca. Mam nadzieję, że goś go tam uda mi się poskracać, żeby nie trwał pięćdziesiąt minut, bo już mamy czterdzieści osiem, a to jest dosyć dużo, jak na film YouTube'owy. Zobaczymy, może podzielimy to, podzielę to na dwa, ale jeszcze nie wiem. Co mogę powiedzieć? Na ten moment się żegnamy, coś tam zobaczyliście, coś Wam pokazałem w tym przedziale cenowym między dwadzieścia a trzydzieści pięć tysięcy, czyli uważam, że to jest kwota, trzydzieści pięć tysięcy to jest kwota maksymalna, jaką można za takiego retro kampera dać. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście śmiało w komentarzach. Jeśli chcielibyście obejrzeć live'a właśnie z rozkminianiem takich kamperów, albo coś chcecie podesłać, żeby, żeby obejrzeć i żeby Wam coś powiedzieć, to ja też bardzo chętnie. Na razie spróbuj, próbujemy współpracować z Neodymowym Mario, jeśli chodzi o, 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 o kampera, żeby mu coś znaleźć ciekawego. On mi coś podsyła, ja mu coś podsyłam. Mam nadzieję, że wreszcie chłopakowi uda się coś kupić. Wy widzieliście pewnie, albo nie widzieliście, a to zobaczcie u Janka, Żyj z Pasji. On miał tam film na temat właśnie tego czarno-żółtego Ducata, który, które Mario oglądał. Także zobaczcie sobie, powchodźcie sobie do nich na YouTube, na kanały i zobaczcie, co oni tam oglądali. Ja się z Wami żegnam. pięćdziesiąt minut, film, na pewno nikt tego nie będzie oglądał do końca. Do zobaczenia, do następnego odcinka i dajcie znać w komentarzach, czy robimy live'a jakiegokolwiek na ten temat, no bo mamy fajny czas na szukanie kamperów. Dajcie znać, czy zrobimy, no i ewentualnie zrobimy. Także do zobaczenia, cześć!